Rozpocząłem proces tranzycji na Białorusi.
Mhm.
Przyjechałem do Polski już kontynuując ten proces. Natomiast proces tranzycji w Białorusi wygląda troszeczkę inaczej i przede wszystkim zmienia się dokumentacja cała.
Mhm. W Białorusi.
W Białorusi, tak. W Polsce jest inaczej.
Okej.
Najpierw dostaje się opinię, przechodzi się badania
Mhm.
i dopiero wtedy można dostać hormony.
Mhm.
Natomiast tranzycja prawna, czyli dokumenty, zmiana dokumentów, zmiana kont w banku,
Mhm.
to jest w Polsce już wtórne. Czyli zaczynamy zawsze od zmiany wizualnej, a kończymy zmianą dokumentów.
Na sam koniec to się robi.
Tak jest. W Białorusi jest odwrotnie. Więc są to różne procesy. W każdym z nich jest plus, w każdym jest minus. Ciężko mi jest powiedzieć, który jest lepszy. Obstawiam, że jednak w Białorusi jest dużo łatwiej, dlatego że tam jest na to ustawa, wszystko jest napisane, gdzie trzeba robić, gdzie trzeba przyjść, jakie są potrzebne opinie.
Mhm.
W Polsce jest troszeczkę inaczej i niestety nie mamy nadal ustawy, która by ułatwiała życie osobom transpłciowym, ale fundacje, organizacje są w trakcie i mam nadzieję, że im się uda.